Niedziela 3 kwietnia 2016, godzina 14:30. Jest fajnie, jest ciepło. Elegancko noszą pyłek. Dzisiaj będę chciał wymienić tutaj dennice na dennice osiadkowane, które tam są. Zobaczymy, może ścieśnić gniazdo albo coś poszerzyć, odsklepić trochę, aby matki zaczęły bardziej czerwić. No i w ogóle zobaczyć trzeba, czy jest czerw. Ale też chcę zobaczyć, zrobić taki eksperyment. Wiadomo, no niektórzy pokazują, a ja też bym chciał spróbować. Zmielony pyłek. Trochę zmielonego pyłku. Jest 14:30 i chciałbym zobaczyć, w jakim czasie pszczoły zorientują się, że jest tutaj koło nich coś takiego jak zmielony pyłek. To ja będę się zabierał do pracy. O, tak to wygląda. Fajnie noszą spore ilości pyłku. O, jest, jest. Proszę bardzo. I poszła złożyć do komórki. Ok, tu sobie leży pyłek, a ja zabieram się do małej pracy i później dam znać. Minęła godzina i mój eksperyment wygląda w ten sposób. Niestety pszczoły, znaczy może i stety, nie interesują się podanym na tacy pyłkiem, ponieważ mają co robić gdzieś tam właśnie sobie latając i wiedzą, że trzeba zebrać to, co gdzieś tam sobie rośnie i daje pyłek. Pyłek jest koloru, o, tu jest jakiś brązowy, żółty, pomarańczowy, biały. Dobra, wymieniłem dennice tych trzech. Dałem na dennice osiadkowane. W tym jeszcze nie, bo mam dennicę, ale zapomniałem oczywiście z garażu przywieźć zasuwkę, a bez zasówki to nie bardzo teraz. Ale podkurzacz fajnie się pali, fajnie, fajnie. Lubię zapach podkurzacza. A czy wy lubicie zapach podkurzacza? Ten dźwięk, niesamowity dźwięk, nie? Masakra. Dobra, ten ulik weselny. Ulik weselny wygląda teraz w ten sposób. Tu jest ramka z pokarmem. Trochę pszczoły strzepnąłem z innego ula, która się gdzieś tam Uchowały. To są. Ale tutaj jest największa, największa niespodzianka, gdyż w tych komórkach matka złożyła jajka. Także o. Jedną ręką to sobie noszę.
Także w tym uliku matka zaczęła czerwić. Jest parę komórek już zaczerwionych i myślę, że powolutku, powolutku dojdzie do siebie i będzie fajnie. I będę miał mateczkę na jakiś odkład. Pierwszy chyba mój sukces. Uratowałem matkę. Także fajnie jest. Niesamowicie poczuć zapach podkurzacza, niesamowicie poczuć zapach wydobywający się z uli, ze środka. Ale też jest coś pięknego, jak jest ta muzyka pszczela. Muzyczka jest cudna. Ja jedę dalej słuchać muzyczki od pszczół i posprzątać trochę i wracam do domu. Aha, jeszcze chcę powiedzieć, że w bodajże dwóch ulach już taką potężną, dziką zabudowę zaczęły robić. Także gdzieś tam poszerzyłem troszeczkę gniazdo. Tutaj też i wszędzie gdzieś tam pozdrapywałem, trochę poodsklepiałem ramki z pokarmem, które są. To ciasto, które gdzieś tam wcześniej podałem, jak już sobie teraz wyjedzą je do końca, pobiorą, to już nie będę więcej dawał, bo stwierdzam, że niedługo zacznę większa ilość kwiatów kwitnąć. Gdzieś tu będą, tu niedaleko 300 metrów, no 400, może 500. Jest taki potężny sad, zacznie wszystko kwitnąć, będzie fajnie. Także ten pokarm, który teraz poddałem, wybiorą, nie będę więcej dawał. Ramki delikatnie poodsklepiałem i już postawiłem topiarkę. Dobrego sezonu.